Całkiem niedawno tu albo w tym miejscu, chyba tutaj, poleciliście mi kilka internetowych kwiaciarni. Część z nich znałam, część nie, ale postanowiłam wybrać trzy takie sklepy, o których wcześniej nie słyszałam i postanowiłam zamówić po dwie rośliny, żeby sprawdzić, w jakim stanie przyjdą rośliny, jak są zapakowane, jaka jakość tych roślin, żeby można było ocenić i łatwiej podjąć decyzję w przypadku, gdy chcemy kupić rośliny przez internet i się zastanawiamy, wahamy, gdzie zrobić takie zakupy. Także mam nadzieję, że film będzie przydatny. Zabieramy się za otwieranie paczek. To pies wygryzł. Wszystkie paczki zamawiałam jednego dnia. Dwie paczki przyszły jednego dnia, chyba po 2 albo 3 dniach, a ta natomiast była opóźniona. Wstęp nagrywam na koniec. Ale dostałam informację od sprzedawcy, że niestety będzie opóźnienie. Także pojawiła się taka informacja, więc otwieramy ostatnia paczka na początku. To jest paczka ze sklepu Szepty Zieleni. Nie mają takiego typowego sklepu internetowego, tylko sprzedają rośliny na Allegro. Więc kupowałam wiele razy rośliny na Allegro, więc czemu nie sprawdzić ich sklep? Mają bardzo duży wybór przeróżnych sansewierii i właśnie takie rośliny zamówiłam dla siebie. Spójrzmy, co tutaj jest. Naklejka sukulentowa. Super, ładna. Myślałam, że mi buty dorzucili. Dobra, tutaj też jest jakieś wypełniacze. Karton. Dobra, nie wiem. O, widzicie? Tak jest w środku. Jest karteczka. Drogi kliencie, w razie jakichkolwiek pytań lub wątpliwości dotyczących zamówienia, skontaktuj się z nami przez Allegro lub Facebooka, Instagrama, e-maila. Taka wydrukowana. Jest paragony, dwa paragony. Roślina 1 i roślina numer 2. No, trochę ziemi się wysypało. Podoba mi się to, że roślina jest owinięta gazetą, bo jednak gazeta chłonie wilgoć, a w takiej folii łatwo się też rośliny odparzają. Dobra, dobra, koleżanko. Zabezpieczone podłoże, ale ziemia się wysypała. Koleżanko, już, ej, zostaw! Kurde, podłoże jest delikatnie wilgotne i myślę, że bardzo dobrze roślina wygląda. Podoba mi się. Podłoże jest też dobrze skomponowane, a i w ich sklepie znajdziecie doniczki i osłonki i również komponenty do stworzenia własnego podłoża i też mają gotowe miksy, na przykład dla sukulentów. I widzę, że tu fajne podłoże, ładnie skomponowane. Dobra, żebyś ty tego nie ruszyła. Śliczna, o rany. Ale ładna, śliczna, o jaka... Ta mi się, ale mi się podoba. Podłoże jest suche i jest to podłoże na bazie włókna kokosowego. Jakieś delikatne, niewielkie uszkodzenia mechaniczne, ale nic groźnego, takie ledwo widoczne. Że jakbym okulary zdjęła, to już w ogóle.
No nie, no piękna jest, piękna. Dobra, sprzątamy ten bajzel. Podsumowując zakupy w sklepie Szepty Zieleni, to jestem zadowolona z tego zamówienia. Rośliny zapakowane tak jak na daną roślinę przystało. Fajna naklejka. Troszeczkę była opóźniona dostawa, ale była informacja na ten temat, więc kontakt ze sprzedającymi jest. Mają dosyć spory i ciekawy wybór wężownic i myślę, że za jakiś czas do nich powrócę i sobie coś dokupię do kolekcji. Widać, że to jest dopiero rozkręcający się biznes, bo nie mają sklepu internetowego, tylko sprzedają na platformie sprzedażowej. No chyba że robią to z wyboru, jest im tak wygodniej, taka jest ich decyzja i nie chcą mieć sklepu takiego typowego sklepu internetowego, co z punktu widzenia kupującej jest dosyć dobrym, ciekawym rozwiązaniem, bo gdyby coś tam poszło nie tak, no to mogę wszelkie niejasności wyjaśniać właśnie przy wsparciu platformy, no a ze sklepami internetowymi zupełnie wygląda to inaczej. Co mogę jeszcze powiedzieć? Ja jestem zadowolona z zakupu i myślę, że do nich kiedyś powrócę. Jeszcze bym zapomniała. Podoba mi się to, że jedna ta Sansevieria jest posadzona w takim idealnie skomponowanym podłożu. Już nie muszę nic przy niej robić. Mamy dwie paczki do otworzenia. Paczka numer 1 ze sklepu Moje Badyle. Przyznam szczerze, że ja do końca nie pamiętam, co gdzie zamawiałam. Więc sobie sprawdźmy, jak rośliny są zapakowane. Jest informacja na opakowaniu, żeby nie rzucać. Tak jest w środku. Jakaś ulotka z Tarnowa, Moje Badyle. I podoba mi się to logo. Jest paragon. Co my tutaj zamówiliśmy? Dwie rośliny. Chyba tak, jeżeli dobrze pamiętam, to o, ciepły jeszcze hitpack. O. Chyba z każdego sklepu zamówiłam po dwie rośliny. Ale ja tu widzę jakieś maleństwo. 1, 2. A to? Pusto. Jedziemy z rośliną numer 1. Zawinięte w piankę. Podłoże zabezpieczone. Podłoże lekko wilgotne. Jakieś delikatne skazy, uszkodzenia mechaniczne na liściu. Więc nic złego się nie dzieje. Tutaj mam jakieś maleństwo. Co to jest? Czy ja trzy rośliny w końcu zamówiłam?
Gratisik. Epiphyllum posiada małe plamy u góry. Nie jest to nic groźnego. Często występuje u tego gatunku. I mamy tutaj patyczaka. Ale fajnie. No taką rekompensatę za uszkodzenia na liściach to ja chętnie przyjmuję. I mamy trzecią roślinę, begonię. Trochę jestem mało gadatliwa, bo jestem zmęczona. Już jest późna godzina. Piękna, piękna, ojejku, jejku. Trochę nie lubię folii bąbelkowej, ale w przypadku zapakowania tak delikatnych, wrażliwych roślin to chyba nie ma alternatyw. Ma wbity patyczek, pewnie dlatego dwa, żeby się nie połamała. Dobrze zabezpieczona. O, ale tutaj jakiś kawałeczek się ułamał. Begonie i tak, jeżeli chodzi o transport i przesyłkę, to są jedne z najgorszych roślin, bo mają bardzo delikatne, wrażliwe liście. Pewnie nie jedna i nie jeden posiadacz begonii o tym dobrze wie. Ale ona jest dziwaczna, ale to jest dziwak. Trochę przekrzywiona, ale podłoże było zabezpieczone. Ja jestem zadowolona w sumie z tej rośliny. Nie narzekam. Piękna, piękna. Wow, staremu pokażę, bo w sumie na niego zamawiałam rośliny. Trochę się majta na boki i tak niewiele jej brakuje, żeby się przekrzywiła, znaczy przeważyła. To ja ją jednak naprostuję tym patyczkiem, tylko nie mam czym na razie przywiązać. I tak zaraz wyląduje w gablocie. To na razie odstawiamy na podłogę. Podsumuję sklep Moje Badyle. Rośliny dobrze zapakowane, w dobrej kondycji. Były jakieś uszkodzenia mechaniczne, ale takie rośliny zamawiałam. Tego się spodziewałam, że coś może się pojawić na liściach. Był dorzucony gratis. W sumie mogłoby go nie być, ale to, co mi się bardzo podobało, to własnoręcznie wypisana kartka. Można było dorzucić jakąś ulotkę, jakiś wydruk, ale ta świadomość, że ktoś poświęcił chwilę, żeby wypisać kartkę własnoręcznie, według mnie jest to bardzo takie miłe, przyjemne, zrobiło to na mnie bardzo dobre wrażenie. Sam sklep ma ciekawy wybór, jest w czym wybierać, a ceny myślę, że tak jak wszędzie, na podobnym poziomie. Paczka numer 2. To jest ze sklepu Studio Zieleni e-Botanica. Ojejku, jak to jest zapakowane. Nie wiadomo, od której strony zacząć. Środek. Pianka. Jest i ulotka. Bardzo ładne logo. Paragon. O, i ulotka jest z kodem rabatowym, 5% na następne zakupy. Jest informacja na ulotce. Niech Cię nie zdziwi sposób pakowania przesyłki. Ponad 80% materiałów użytych do pakowania pochodzi z recyklingu. Popieram.
Roślina 1, roślina 2, jest i wieszadełko, wkłady i na dnie gąbka. Ta gąbka to mi się przyda. Ok. Tu jest roślina, którą dawno chciałam kupić, ale tak stwierdziłam, że jak ogarnę to, co jest w mieszkaniu, to sobie ją kupię. I taki był plan na tamten rok tak naprawdę, żeby ją kupić, ale wiosna przyszła. Pora na tę roślinę. No widzimy, jest pianka, pianka taka, no pianka. <laughs> Śliczna. No i im więcej światła, tym bardziej się wybarwia, robi się bardziej purpurowa. Super, do kolekcji. Trochę ziemi się wysypało, no ale widzimy podłoże, doniczka jest zabezpieczona. O, jak sucho ma plakietka. Oj, ale trzeba będzie trochę podłoża dosypać. Podłoże jest taki miks torf, trochę pumeksu, chipsy kokosowe, więc wydaje się ok. Nie będę przesadzała, ale dosypię. Dosypię trochę podłoża. Aha, najpierw dosypię. A to za chwilę, bo poza kamerą. Jest informacja, naklejka. Pamiętaj o sprawdzeniu przesyłki w obecności kuriera. W przypadku naruszenia taśmy spisz protokół szkody i skontaktuj się z nadawcą. Oj, ułamało się, ale to od razu do ukorzenienia idzie. Znowu trochę podłoża. Ja to za chwilę posegreguję i wyrzucę. Plakietkę czy zostawiam? Zostawię. No bardzo ładne. Była informacja, jak kupowałam tę roślinę, że jest w drugiej kategorii. Ma ucięte pędy i to w kilku miejscach. Również tu, ale wygląda bardzo dobrze, jak na drugą kategorię. Lekko się już przebarwia na końcach. Lekkie uszkodzenia. To są również rośliny, które łatwo widać na nich wszelkie niewielkie uszkodzenia mechaniczne, ale też w miarę szybko rosną. Wszelkie ucięcie, uszkodzenie końca pędu powoduje to, że zaczyna się rozgałęziać, więc to też w sumie może na dobre wyjdzie. Podłoże jest lekko wilgotne, trochę się go wysypało, na razie nie dosypuję. Jest to podłoże torfowe, więc będę roślinę przesadzała. Chociaż lepisium w takim torfie też rośnie całkiem spoko. To jest jakieś O, jeden pęd do wywalenia. No, ale ładnie, ja jestem zadowolona. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Delikatnie się już wybarwia na końcach. No niestety te rośliny, o, łatwo się łamią, tym bardziej, że widzimy no takie tagliatelle. Ładne, ładne. Tu jest liść, który nie wygląda najlepiej, więc można by było go uciąć. Jedno jest sporo takich kawałków, które mogłabym wyciąć raz, że oczyściłabym roślinę, zrobiła tak, że ładniej by wyglądała, nie byłoby widać tych uszkodzeń. No ale pozyskane pędy spokojnie by jedną doniczkę ładnie zapełniły. Dosyć łatwo się ukorzeniają. Tak samo tego. No mamy jeden taki pęd, więc mogłabym śmiało go pociąć na raz, dwa, trzy, na cztery kawałki. Jakbym go ukorzeniła, no to wtedy miałabym większą donicę. Oczywiście wystawałyby takie kawałki pocięte, ale one dosyć szybko rosną i szybko się ukorzeniają, więc no na pewno na początku roślina straciłaby na wyglądzie, no ale w kwestii czasu na pewno by wyglądała znacznie lepiej. Tak, więc chyba pójdzie pod nóż. Dobra, trzeba ten syf tutaj sprzątnąć. Plastiki, folie. Jest to trochę roboty, ale z takich tektur odklejam naklejki, żeby mogła wyrzucić do papieru kartonu. Podsumowując zakupy w sklepie e-botanica, to rośliny dobrze zapakowane, w dobrej kondycji, mimo tego, że kupowane w drugiej kategorii. I to też mi się podoba, że u nich w sklepie są rośliny tej drugiej kategorii w promocji. Fajna ulotka z kodem rabatowym, informacja na ulotce, że materiały do pakowania wykorzystywane są z recyklingu. Sporo kwiaciarni tak robi, ale taka przypominajka myślę, że też jest ważna. W sklepie jest bardzo duży wybór roślin, jest w czym wybierać. No i właśnie te z drugiej kategorii w promocji. Ceny tak jak wszędzie, na bardzo podobnym poziomie. No i jestem zadowolona z tych zakupów. Są rośliny, to teraz trzeba o nie odpowiednio zadbać, coś trzeba przy nich zrobić. Co? To zapraszam Was do oglądania tego filmu, to jest krótki poradnik, także miłego oglądania, niech Wam się zieleni, pozdrawiam.